Dzień dobry. Jest firma, która ma wpisaną w swoją strategię tylko i wyłącznie jedną wartość i jedną misję. I ona jest na recepcji wypisana wielkimi literami. Nie bądź dupkiem. Autentycznie jest to firma, która jest z branży e-commerce, która jest bardzo mi bliską firmą. To jest taka prosta misja i wartości, prawda? Kryje się wiele za tym. I dużo mówi. Druga rzecz, co do benefitów. Ja jestem wielkim zwolennikiem likwidacji benefitów. Uważam, że to są, ja to nazywam tak zwane bullshity i wiele badań pokazuje na to, natomiast w jakiś sposób próbujemy je wdrożyć intencjonalnie, nie wiemy, jaka jest ta intencja, a ja Państwu pokażę, jak można zrobić piękny jeden benefit, który nawet trudno nazwać benefitem, bo to jest element naszego życia. Dobrze, nazywam się Łukasz Szymula, zostałem przedstawiony, ale ja przedstawię się trochę inaczej. Mnie określa dwadzieścia jeden centymetrów. To jest dużo czy mało? Zależy. Ja, ja uwielbiam w ogóle, jak prowadzę warsztaty, odpowiedzieć na to pytanie, to bardzo zależy. Oczywiście dla niektórych to może być wszechświat, dla innych to jest za mało. To jest średnia odległość, jaka jest między sercem a mózgiem człowieka. Moją misją, którą odkryłem jako lider, jako menadżer parę lat temu i ją wdrażam w wielu projektach, które wdrażam, pracując z liderami, uruchamiając własny program mentoringowy i tu mógłbym taką wielką listę rzeczy, projektów, które realizuję, one zawsze zmierzają do tego, żeby zmniejszać tę odległość, czyli łączyć rozum, racjonalność z sercem, z uczuciami, z empatią. Wiecie, to strasznie fajnie jest pracować na przykład z menadżerami z działu I T, gdzie nagle pytamy ich, teraz porozmawiamy o tym, co czujecie. I to jest ta wielka zmiana i jestem głęboko przekonany, że współcześnie takiej zmiany właśnie potrzebujemy. I te dwadzieścia jeden centymetrów, one zdeterminowały ten projekt, o którym za chwilę opowiem. Pewnie wielu z was słyszało, bo to jakoś tak od pięciu lat chodzę o tym projekcie, opowiadam i mam trochę obawy, że będę miał taki nagrobek, to ten, co wdrożył sześciogodzinny dzień pracy i tak zostanie mi to. Ja robię też fajniejsze rzeczy, tak, tak. No ale jak już zostałem zaproszony, to opowiem o tym, jak budować zaangażowanie. Takim bardzo ciekawym mottem, czy też sentencją, która jest mi bardzo bliska, to jest ta, którą Państwo widzicie z tyłu, to jest Jacques Cousteau ją powiedział. Jacques Cousteau jest prekursorem nurkowania rekreacyjnego. Ja jestem nurkiem technicznym. Nurek techniczny to jest taka osoba, która szlaja się po wrakach, po kopalniach, po jaskiniach, więc bardzo niebezpieczny sport, nawet uważany za jako jeden z najbardziej niebezpiecznych sportów na świecie. Drugi jest base jumping ponoć, więc to ciekawe, nigdy nie skakałem. Natomiast ona mi bardzo dobrze służy w takiej mojej pracy liderskiej, ta sentencja, bo tutaj często Państwo pokazywali, moi prelegenci, analiza danych, analiza jakichś K P I-sów, dane strategiczne.
To wszystko są dane zewnętrzne. A żeby móc skutecznie obserwować ryby, ty musisz stać się rybą. I to jest piękna metafora tego, jaki powinien być lider, który chce naprawdę zrozumieć, czym jest zaangażowanie swojego zespołu. Co każdy z nas potrzebuje. Nie na średnich danych, tylko co ten Jan Kowalski, ta Janina Kowalska, nie wiem, czy tak się mówi, Janina Kowalska, co tak naprawdę ona i on potrzebują, co ich motywuje. I to jest moje bliskie mi sercu, jest właśnie takie zarządzanie, my to często nazywamy zarządzaniem przez indywidualizację. No dobrze, tutaj <laughs> poprzedni prelegenci bardzo ładnie mnie wprowadzili w ogóle przypadkowo w tę rozmowę, która teraz się odbędzie. Czy można badać zaangażowanie? No państwo, państwo wiecie, że można badać, ale jego nie da się zbadać wprost. Dokładnie tak samo jest z miłością. No nie da się stworzyć ankiety, powiedz mi kochanie, jak ty mnie bardzo kochasz w skali Likerta od jeden do dziesięciu. No, na dziesięć. Nie da się tego zrobić, bo to są takie rzeczy, które są bardzo miękkie, bardzo nieoczywiste i bardzo indywidualne. Gdybyśmy mieli zbudować taki e, współczynnik badania miłości, to co byśmy wzięli pod uwagę? Tu kolega podpowiadał, kwiaty regularnie, jakiś tam pierścionek się pojawił, częstotliwość chyba jakichś rzeczy i tak dalej. I gdybyśmy tak zebrali te wszystkie rzeczy, musielibyśmy potem zbadać i zobaczyć, co autentycznie oznaczają te parametry i czy one definiują, że ktoś mnie kocha. Jak raz prowadziłem taką prelekcję i ktoś powiedział, o Łukasz, zapomniałem jeszcze o używaniu karty kredytowej. Dużo stereotypów jest, ale zwróćcie uwagę, że jak mierzymy takie rzeczy jak zaangażowanie, miłość i tak dalej, bardzo chętnie wpadamy w takie biasy, nasze wewnętrzne przekonania i stereotypy, prawda? Że tak jest. Ich jest bardzo dużo. Nawet na tej sali od samego rana dużo się pojawia. Z badaniem zaangażowania jest dokładnie tak samo jak z badaniem miłości. I wystarczy, że zbadamy tylko dziesięć rzeczy. To jest metaanaliza, którą już wykonałem parę lat temu. Wziąłem do ręki wszystkie dostępne narzędzia do badania zaangażowania, zmaczowałem je ze sobą, zrobiłem metaanalizę i odkryłem, że jest dziesięć takich obszarów i właściwie na bazie tego można by zbudować strategię leadershipu, strategię kultury organizacyjnej, cokolwiek teraz nie nazwiecie, to te dziesięć rzeczy, one spowodują, że będziecie mieli fantastyczne efekty. Pamiętacie ten model Lencioniego na samej górze, który pokazywał poprzedni prelegent? Co tam było? Sprawny zespół, dobry zespół. Żeby zbudować taki zespół. No niby tak niewiele, ale, ale to są te rzeczy. A dlaczego? Słuchajcie, no to są badania, które, to znowu metaanaliza, gdzie w badaniu wzięto bodajże chyba około sześćset tysięcy różnych wymiarów, w sensie wyników badania zaangażowania. Połączono to wyniki z najlepiej funkcjonującymi organizacjami, mającymi najlepsze efekty, z tymi gorzej funkcjonującymi i na to nałożono indeks zaangażowania. Zobaczcie, jakie piękne, twarde dane.
A co ciekawe, trzy dni temu, przepraszam, w zeszłym tygodniu Gallup podał najnowsze wyniki badania w swoim corocznym raporcie miejsc pracy. Bardzo fajne zestawienie, jak według ich analizy poziom zaangażowania wpływa na konkretne wyniki. Bardzo podobne te, które tu widzicie, różnią się tylko cyframi. Znajdziecie te wyniki na moim LinkedInie, wrzuciłem go parę dni temu, można sobie poczytać. I to jest dowód na to, że miękkie rzeczy wpływają na twarde rzeczy. Czy to nie jest piękne w zaangażowaniu? Czy tak nie jest też w miłości? Trochę tak. No dobrze, teraz szybko case study. Opowiem o projekcie, nazywał się on Smart Working Policy. To jest projekt, który uruchomiliśmy nomen omen dziewięć miesięcy przed pandemią. To jest bardzo ważne, dlatego że intencjonalnie nikt z nas nie wiedział, co my robimy w ogóle. Nie było teraz takiej dyskusji, jak jest teraz, że nie wiem, hybrydowa praca. Kto słyszał w dwa tysiące dziewiętnastym o hybrydowej pracy? O zdalnej pełni pracy, o skróconym czasu pracy. Teraz mamy dyskusję, czterodniowy tydzień pracy. Kto to wszystko słyszał? O pracy zdalnej w innym miejscu świata? To tylko firmy I T miały coś takiego. Ja wtedy zrobiłem jedną rzecz. Otóż przeanalizowałem wszystkie raporty, które byłem w stanie znaleźć w internecie na temat benefitów. I odkryłem, że zawsze w top trzech benefitach jest zawsze jedna wspólna rzecz. Czas. Czas na wakacje, mniejszy wymiar pracy, większe poczucie sensu w pracy też jest związane z czasem. Pomyślałem sobie, to po co ja mam się bawić w jakieś benefity? Tutaj rozkminiać, kosztowne, budżetowane, dyskusja co roku, podoba mi się, nie podoba mi się, kafeteria, nie kafeteria. Miałem tego po uszy, postanowiłem, zrobimy coś innego. Zróbmy meta benefit, który tak naprawdę wszyscy potrzebujemy. Po prostu pracujmy mniej. Dlatego ja jestem zwolennikiem tego, że benefity nie są potrzebne. A tak ciekawy jestem, bo pani się uśmiała tutaj bardzo mocno. Ach, coś tam się kryje za tym. Kryje się, dobrze. Przed wdrożeniem parę lat pracowałem z zespołem nad tym, żeby uzyskać wysoki poziom zaangażowania. To były bardzo różne rzeczy, które robiliśmy. Ja bardzo mocno zainwestowałem w swój rozwój jako lider. Zostałem trenerem biznesu, zostałem coachem, mentorem. Mam kilkanaście certyfikatów przeróżnych po to, żeby wiedzieć, jak to się robi. Trenerzy biznesu, którzy pracują z moim zespołem warsztatowym, nie mają łatwo, <laughs> ale wiem, jak dobrać też dobrych trenerów, żeby skutecznie pracowali z moim zespołem. Ale cele, jakie postawiliśmy sobie w tym projekcie, dla mnie najważniejszym celem było poczucie sensu. Poczucie sensu w pracy. Coś, co powoduje, że to jest najwyższy wymiar kultury organizacyjnej, kultury dobrostanu i kultury odpowiedzialności. Poczucie sensu. No i co wdrożyliśmy? No wdrożyliśmy na kilka miesięcy przed pandemią sześciogodzinny dzień pracy.
Była to gigantyczna transformacja mojej organizacji. sto osób, więc pewnie nie jest dużo, ale to jest laboratoryjnie bardzo fajna organizacja, gdzie można transformację przeprowadzić, gdzie uczyliśmy się, jak my mamy pracować, żeby z jednej strony zaspokoić potrzeby naszych akcjonariuszy, a z drugiej strony pracować z poczuciem sensu i z trzeciej strony jeszcze realizować wyniki lokalne, wyniki własne lokalne i tak dalej. Pracować sześć godzin dla nas to oznaczała wielka transformacja. Ja może przejdę teraz z tej strony, będzie łatwiej może czytać teraz, tak, żeby było sprawiedliwie. I to była wielka transformacja. Musieliśmy zniwelować wszystkie rzeczy, które nie działają w naszej firmie z odwagą, z gotowością do zmian. Nie da się stanąć przed zespołem i powiedzieć, słuchajcie, od tego momentu pracujecie sześć godzin. Wyobrażacie sobie to? Katastrofa murowana, prawda? No bo, ale jak? Myśmy zaczęli od bardzo głębokiej pracy warsztatowej, gdzie ja facylitowałem te wszystkie spotkania i zdefiniowaliśmy ponad sześćdziesiąt różnych czynników, które nie pozwalają nam efektywnie pracować, które zjadają nam czas. Jednym z takich rzeczy, które wdrożyliśmy natychmiast, to jest zakaz robienia dłuższych spotkań niż trzydzieści minut. Tada! Da się. Ja prowadzę w tej chwili, doradzam kilku firmom i uczę ich, jak to można zrobić. trzydzieści minut spotkania, wszystkie. To jest funkcja tego, żeby brać odpowiedzialność za nasz własny czas jako największe nasze dobro. Największe nasze dobro, czas. Wprowadziliśmy różne rzeczy, jak płatny urlop regeneracyjny. Ja na przykład mogę sobie wziąć po tych wielu latach pracy w tej firmie trzy miesiące kalendarzowe urlopu, płatnego osiemdziesiąt procent. Ale jeszcze nie mam odwagi go wziąć, bo jeszcze nie wiem, co miałbym zrobić z tymi trzema miesiącami, ale planuję w przyszłym roku podróżować. O i co ja powiem moim ośmiolatkowi, tato, gdzie ty jesteś przez te trzy miesiące, albo mojej żonie. No, mam taki pomysł, bo teraz mocno wchodzę w żeglarstwo i ostatnio oświadczyłem rodzinie, że przepływam Atlantyk. Bo moja <laughs> żona mówi, aha, znaczy, że będziesz na każdej wyspie się zatrzymywał, przylatywał do domu, zajmował się domem i potem wracał. Nie? Tak, taka Ale tak jak mówiłem, to nie jest projekt skróconego czasu pracy, tylko projekt głębokiej transformacji organizacji, który się dzieje cały czas i to jest projekt, który cały czas żyje swoim życiem, bo to już pięć lat minęło. A jakie są? A w ogóle projekt był zrobiony w modelu evidence-based. Od początku go badamy. Wszystkie K P I, wszystkie ważne elementy, ja się nimi dzielę, opowiadam. Teraz tylko pokazuję bardzo skrócone efekty. Proszę bardzo, to są wskaźniki zaangażowania. Zaczynaliśmy z bardzo wysokiego poziomu, ponad cztery punkty, to jest w skali pięciopunktowej, dlatego w międzyczasie skorzystaliśmy z trzech różnych narzędzi i musiałem je sprowadzić do wspólnego mianownika, więc mamy wysoki bardzo poziom zaangażowania. Jak widzicie, ja już chyba więcej z tym nie zrobię nic. Tak sobie będzie stało na poziomie cztery, sześć, może cztery, pięć i to jest bardzo ok. N P S. To jest najnowszy wynik, to jest badanie, które robiliśmy, zakończyliśmy w styczniu tego roku, za zeszły rok, siedemdziesiąt pięć punktów w skali stupunktowej i możemy porównać to z wynikami, które podała firma Enpuls. Bardzo ciekawy raport coroczny, gdzie średnia dla Polski jest, jak Państwo widzicie, czternaście punktów. Bardzo ciekawe. Kto z Państwa ma N P S u siebie w organizacji? Jakie wyniki macie?
To już jest bardzo dobry wynik, sześćdziesiąt. Bardzo dobry wynik, gratuluję. Mhm. N P S. Wiecie, jak żeśmy wprowadzali ten sześciogodzinny czas pracy, to jesteśmy firmą e-commerce. My pomagamy odnieść sukces wielkim e-commerce'om w Polsce. Jesteśmy w cieniu tych firm. Jesteśmy mało znaną firmą, aczkolwiek wszyscy znają nas z branży e-commerce. Generujemy przychody, czy też sprzedaż, wartość sprzedaży znacząco większą tutaj w Polsce, znacząco większą niż największy gigant technologiczny, którego nie będę imienia wymieniał, konkurencja do Microsoftu ponoć. Zobaczcie, co się wydarzyło. Myśmy się bali, ale jak to? Nie będziemy pracowali krócej, nie obsłużymy naszych klientów. To był jeden z takich największych wyzwań. Proszę Państwa, nic się nie stało. Okazało się, że klienci oczywiście oczekują szybkiej reakcji, ale oni oczekują szybkiej reakcji, a nie szybkiego załatwienia sprawy. Tak? Czyli było komunikacyjnie, słuchaj, zajmiemy się tym, temat będzie załatwiony jutro. No więc N P S naszych klientów i partnerów biznesowych, jak widzicie, poszybował. No, jakbym na to nie patrzył, to jest jakiś związek z moimi wskaźnikami zaangażowania, a tymi wskaźnikami, ale pójdźmy krok dalej. EBITDA. Jako firma notowana na giełdzie papierów wartościowych w, w Sztokholmie nie mogę pokazać lokalnych danych, ale to jest EBITDA dla rynku polskiego. Jak widzicie, piękne wzrosty, znacząco szybsze niż rosnący rynek e-commerce. Tak? Bo oczywiście jesteśmy beneficjentami tego, że od paru lat rynek e-commerce rośnie, ale te wyniki rosną znacząco szybciej. I proszę Państwa, myśmy o czterdzieści procent zwiększyli zatrudnienie przez te trzy, cztery miesiące, cztery lata, a EBITDA ciągle rośnie. Piękny wynik. Zamówienia, to jest wartość zamówień, czyli ile tych lodówek, ile tego sprzętu gospodarstwa domowego, kredytów udało nam się sprzedać dla naszych firm e-commerce'owych. Na przykład największym naszym klientem jest Allegro. Państwo widzicie pięć i pół miliarda złotych w samej Polsce. Tak? Tyle przeszło przez nasz system, jeśli chodzi o sprzedaż. I to rośnie. I to jest znacząco szybciej znowu niż rynek e-commerce. No jest jakiś związek z tym poziomem zaangażowania. Ja oczywiście go widzę bardziej, dlatego że ja mam jeszcze bardzo wiele innych wskaźników, które bardzo mocno kontrolujemy. Przychody. Kto chciałby z Państwa mieć takie tempo rosnących przychodów? Całkiem przyjemne, nie? Ja powinienem jeszcze taki słupek jeszcze na estymację na ten rok. To jest estymacja w tej chwili, już mogę ją zrobić, bo jest połowa roku na poziomie plus dwadzieścia cztery procent. Też przyjemny efekt to jest. Retencja pracowników. To jest średnia z ostatnich czterech lat. Ja mam rotację, czteroletnią rotację średnią cztery procent.
Kto z Państwa ma taką? Przy stuosobowym zespole. Fajne, nie? A jest jeszcze jedna ciekawa rzecz. Ja w ogóle nie korzystam z headhunterów. Od jakichś ośmiu lat. No, na rynek bułgarski i czeski, tak, to tam musiałem. Dlatego, że u mnie pra- pracę się pozyskuje tylko i wyłącznie z rekomendacji pracowników. Więc sobie też obniżyłem koszty rekrutacji. Dni chorobowe to był jeden z tych K P I-sów, które miałem, żeby obniżyć dni chorobowe. To jest średnia z ciągu ostatnich czterech lat, o ile spadły mi dni chorobowe. Proszę Państwa, o pięćdziesiąt sześć procent ludzie mniej chorują. Oczywiście była tam zawierucha związana z pandemią i tak dalej. Część osób była w domu, więc pewnie nie wychwyciliśmy wielu rzeczy, ale ostatnie dwa lata są na tym samym, dokładnie na tym, na tym poziomie. No i też takie fajne, tu się pochwalę. Dwa tygodnie temu było rozstrzygnięcie konkursu firm certyfikowanych The Great Place to Work i moja firma w naszej kategorii zajęła pierwsze miejsce, więc to jest naprawdę strasznie fajne, więc jak widzicie, ten element employer brandingu realizujemy też fantastycznie. Ja spełniam swoje ego. Tak? Więc zawsze sobie zadaję pytanie, czy ego ma mnie, czy ja mam ego. No pewnie jedno i drugie. To są takie fajne rzeczy i pracownicy naprawdę są bardzo dumni z tego, że mogą zobaczyć coś takiego, takie wyniki, ale i tak najpiękniejsze, co jest, to są historie indywidualne pracowników. Ja chyba plan-, zaplanowałem taką, że książkę napiszę. Jak zmieniło się życie każdego z pracowników dzięki temu, że pracowali sześć godzin, czy pracują sześć godzin dziennie. Tych historii mogę opowiedzieć wiele. Dla mnie jest najbardziej wzruszająca historia, to jest historia mojego szefa sprzedaży, który ma czwórkę dzieci w różnym wieku. Wiecie, to jest duże wyzwanie, nie? Tak zawozić, przywozić i tak dalej. Kiedyś podeszła do mnie jego żona, płacząc, z wielką wdzięcznością, mówiąc mi: Łukasz, nasze życie w rodzinie zmieniło się całkowicie. Ja mogę robić karierę zawodową, mam więcej też czasu dla siebie, dlatego że jej mąż może zawozić dzieci, może odbierać dzieci, może być w domu i tak dalej. I tych historii mogę opowiadać wiele. Ja jestem przykładem też historii. Ja mam zawodowe, zawodowe A D H D. Tak? Ja jestem w sześciu pracach naraz. W związku z tym, z czym jestem beneficjentem sześciogodzinnego dnia pracy, ale ten wolny czas zamieniłem na inne projekty zawodowe. No, bo tam mam dużo do zrobienia, ale tak też można. Monika. Monika fantastycznie realizuje swoją wielką pasję jako trenerka fitnessu. Codziennie od godziny siedemnastej prowadzi zajęcia fitness. Nie mogłaby tego robić, dlatego że on, nasze biuro jest w centrum na placu Unii Lubelskiej, a ona pracuje na dalekich Bielanach. Nie byłaby w stanie oddać się swojej pasji.
Moja główna księgowa, pasjonatka tańca. Jest taki taniec na B się nazywa, tak się rusza biodrami jakoś. Nie jest to czacza, to dokładnie. Je, to jest jej wielka pasja. Wiecie, no księgowa jest to jest najbardziej chyba zarobiona osoba w ogóle w firmie i najbardziej strategiczna osoba i ma czas na to, żeby to robić. Krzysiek ma też trójkę dzieci, mówi, że odbudował relację ze swoim synem. I mogę tak opowiadać, opowiadać, opowiadać i to jest prawdziwy benefit. To jest to poczucie sensu. My mówimy w naszej organizacji, że my zamieniamy targety na poczucie sensu. Oczywiście realizujemy targety, bo musimy, tak? Bo to jest nasze bezpieczeństwo finansowe. Jeżeli Państwo chcecie poznać, jak wdrażaliśmy ten projekt, to oczywiście zapraszam na portal ICANA. Tam znajdziecie artykuł cały, który pojawił się i bardzo szczegółowo opisane zostało to wdrożenie. On jest sprzed dwóch lat, ale jest ciągle aktualny, dlatego że opowiada historię, która się nie zmieniła. No i to chyba tyle. To, co ja mógłbym powiedzieć ze swojej strony na koniec, to dbajcie o poczucie sensu, bo to jest największy, najbardziej wartościowy benefit. Ja nie lubię słowa benefit, ale jak już tak pojawia się, niech zostanie. Dbajcie o poczucie sensu, a rzeczy przyjdą same później. Pamiętajmy, że biznes to jest kupa ludzi, to są ludzie, to nie są cyfry, to nie są targety. Za każdym tym to jest konkretny człowiek, konkretna historia, konkretne życie i o tym warto pamiętać. Tyle z mojej strony, dziękuję.